Zaczynamy taki pierwszy moment ta, dotknięcia, czym jest tak naprawdę marka osobista. Ja zrobię to na przykładzie tarczy zegara. Bardzo mnie zainspirowała tarcza zegara, kiedy pierwszy raz o tym usłyszałem. Po prostu powiedziałem sobie, wow, jakie to jest genialne, żeby zrozumieć, że nieważne skąd wychodzisz, ważne dokąd zmierzasz, zawsze jest plan na twoje życie na danym, na, w danym momencie, a więc nieważne jakim jesteś momencie dzisiaj życia, jest doskonały plan działania, który zawsze się sprawdza. Tylko ty nie zawsze o nim wiesz. Dlatego jeszcze raz zawsze powtarzam i będę to powtarzał. Ludzi dzielimy tylko na dwie grupy. Ale przepraszam, ludzie nie odnoszą sukcesu tylko z dwóch powodów. No właśnie, dzielimy ich na dwie grupy. Ludzi, którzy odnoszą sukcesy i nie odnoszą sukcesy, ale ludzie, którzy nie odnoszą sukcesy, nie odnoszą ich tylko z dwóch powodów. Pierwszy powód. Nie wiedzą, jak go odnieść. I tutaj akurat tak się składa, że Business Help System i wszystko, co tworzymy, wszystkie narzędzia dadzą Wam absolutnie wiedzę ekspercką, jak odnieść sukces, ale mamy też drugi powód, dla którego ludzie nie odnoszą sukcesu, to jest wiedzą, co należy robić, ale nie robią tego, co wiedzą. I tutaj już mi ręce opadają, ponieważ to niestety najczęściej brak im po prostu motywacji i determinacji w tym, żeby działać. A więc jak wygląda tak naprawdę tarcza zegara w wykonaniu, w tej interpretacji, którą Wam chcę przedstawić. Wyobraźcie sobie, że mamy do czynienia z człowiekiem. Człowiekiem o imieniu Bogdan. Bogdan jest człowiekiem, który mieszka w pięknym domu. Ten piękny dom mówi, że jest naprawdę świetnie. Ten Bogdan, ten człowiek nie tylko naprawdę świetnie się czuje, ma wspaniały dom, ma wspaniały samochód, ma willę z basenem, tak? I tak jest naprawdę. Jego firma prosperuje w sposób idealny. I teraz co myślą o nim ludzie? Myślą sobie, Bogdan to jest człowiek sukcesu. Słuchajcie, gdy Bogdan jest na godzinie dwunastej, to gdy dzwoni do ludzi, ludzie mówią, o, Bogdan ma coś dla mnie. A więc Bogdan może właśnie na tym sukcesie życiowym zaprosić ludzi do swoich pomysłów biznesowych, gdzie nie ma specjalnie żadnego tłumaczenia, e, tylko po prostu każdy mówi, Bogdan, wchodzę. No ale tak się składa, słuchajcie, i to wiecie, że w życiu tak bywa, że wskazówki zegara nigdy nie stoją w miejscu. Nawet największe firmy świata mogą przeżyć kryzys z różnych powodów. Na przykład ktoś coś ogłosi, na przykład pandemię, tak? I co się stanie? Bogdan pochyla się nad swoimi papierami i mówi, hmm, nie jest już dobrze. Nie jest dobrze. No, liczby pokazują, że jest gorzej niż w tamtym miesiącu, niż w tamtym roku.
Natomiast co myślą o nim znajomi? No myślą znajomi o nim, Bogdan to jest człowiek sukcesu. Gdy Bogdan dzwoni na godzinie pierwszej do ludzi, ludzie mówią, Bogdan, coś masz dla mnie, bo jesteś człowiekiem sukcesu. A więc Bogdan pomimo jakichś problemów ciągle jest osobą, która ma niesamowity zasięg i markę osobistą. Przychodzi godzina druga. Bogdan zagląda do tych swoich notatek, do księgowa dzwoni, mówi, panie Bogdanie, jest naprawdę źle. No, Bogdan się tym przejmuje, natomiast ludzie na zewnątrz tego nie widzą. Myślą sobie, że Bogdan to jest człowiek sukcesu, że Bogdan jak dzwoni na godzinie drugiej, to Bogdan jest uznawany jako człowiek wiarygodny i ludzie mówią, Bogdan ma coś dla mnie. Przychodzi godzina trzecia i właśnie księgowa oznajmiła, że niestety, panie Bogdanie, będzie trzeba mm, zwolnić pracowników. Będzie trzeba prawdopodobnie pozbyć się jakiejś floty pojazdów. E, trzeba coś zacząć działać. No ale na zewnątrz, na zewnątrz ludzie myślą, że Bogdan to jest człowiek sukcesu. Gdy Bogdan dzwoni do ludzi, nawet na godzinie trzeciej, to ludzie mówią, Bogdan ma coś dla mnie. Godzina czwarta to jest ten moment, w którym niestety mleko się rozlało, a w związku z tym pierwsze osoby zostały zwolnione z firmy. Coś zaczęło być widoczne na zewnątrz. I teraz część już ze znajomych zaczyna dostrzegać problem. Gdy Bogdan zaczyna do nich dzwonić, ludzie myślą sobie, o, Bogdan ma problemy, Bogdan coś chce ode mnie. Ale część jeszcze znajomych myśli sobie, Bogdan to człowiek sukcesu, Bogdan coś ma dla mnie. Godzina piątka, piąta to jest tam ten moment, w którym ta informacja się rozchodzi i coraz więcej znajomych Bogdana dostrzega, że Bogdan ma problem. Gdy Bogdan dzwoni na godzinie piątej, coraz więcej ludzi mówi, o, Bogdan dzwoni, bo Bogdan ma problem. Niektórzy jeszcze myślą, Bogdan dzwoni, bo Bogdan ma coś dla mnie, bo ta informacja nie dotarła do wszystkich. Ale przychodzi taki moment w życiu, że już wszyscy wiedzą wszystko, tak? Poszły y, informacje w eter i o szóstej, taka szósta godzina to jest ta godzina, gdzie osiągnęliśmy dno. I te dno nie tylko my czujemy, ale wszyscy o nim wiedzą. Gdy o tej godzinie dzwonimy do innych ludzi, to ludzie mówią, Bogdan ma problemy, Bogdan coś chce ode mnie. Zupełnie inne jest ich nastawienie. I to jest ten moment, w którym niestety jest źle. I pomimo, że nawet kiedy nam będzie się działo coraz lepiej, czyli znaleźliśmy dofinansowanie, dostaliśmy e, jakiś tam kasę z rządu, sytuacja się poprawia, to mimo wszystko zachowawczo nadal nasi znajomi myślą sobie, Bogdan ma źle i gdy Bogdan dzwoni do ludzi, to nieufnie podchodzą do tematu, bo ludzie potrzebują zewnętrznego dowodu. Jakie są lekcje dla Ciebie? A więc najważniejsza lekcja jest, że gdy jesteś w strefie cienia, czyli jeśli coś w Twoim życiu z osobistym, zawodowym się psuje, ale tego nie widać na zewnątrz, to pamiętaj, że to jest ten moment, w którym nie zwijaj się w kłębek, tylko działaj. Wykorzystuj to, że jeszcze masz markę, że jeszcze ludzie o tobie myślą i jesteś człowiekiem sukcesu, a więc e, chciałbym powiedzieć, rób dobrą minę do złej gry, bo na tym bardzo często polega po prostu marketing. Sprzedaj się, pokaż, że można ci jeszcze ciągle zaufać. Jestem przekonany, że masz dobre intencje, masz dobry plan, ale tu chodzi o to, żeby ludzie nie dostrzegali, że masz problem, bo jak dostrzegą, że masz problem, to zaczynasz mieć naprawdę problem, bo zaczynasz, mu-, musisz zacząć ludziom tłumaczyć, dlaczego miałeś problem i tłumaczyć ludziom, jak zamierzasz z niego wyjść, a wiesz, że tłumaczenie nie do końca trafia. Gdy jesteś na godzinie szóstej, w wielu przypadkach jest po prostu, jesteś już na dnie, to powie-, pamiętaj, że ludzie przez, powinni już nie widzieć ciebie. Naucz się działać w taki sposób, abyś pokazywał innych ludzi lub system. E, to jest bardzo ważne, żebyś mógł się komunikować z ludźmi na tej zasadzie. Wiem, że wiesz, ale mam plan. E, ten plan jest oparty o innych ludzi, ludzi, którzy są ludźmi sukcesu. Wiem, że popełniłem błędy, wiem, gdzie te błędy popełniłem, mam plan, jak to naprawić. To jest bardzo ważne, że nie jesteś wzorem do naśladowania w tym momencie, a więc powinieneś schować się za system lub właśnie za kimś, kto po prostu poprowadzi. I nawet jeśli już czujesz, że jest lepiej, to pamiętaj, że ludzie pamiętają, że było źle. Więc dopóki nie zobaczą ciebie znowu w nowym Porsche, w nowym domu, e, kiedy nie zobaczą, że już naprawdę tobie się dobrze powodzi, to jeszcze jesteś osobą, która ciągle jest nacenzurowanym, a więc zawsze powinieneś stać właśnie za systemem. I teraz jeszcze jedna lekcja z tego płynie. Jeśli ludzie cię nie znają, to absolutnie nie wiedzą, jak jest naprawdę. A więc dla ludzi, którzy ciebie nie znają, zawsze możesz być człowiekiem sukcesu. Zawsze, jeśli będziesz pokazywał, że jesteś człowiekiem sukcesu. A więc po prostu noś się tak, jakbyś miał milion dolarów, a będziesz po prostu milionerem. Słuchajcie, i tak jest. I to są prawdy, których nie jesteśmy w stanie zmienić. Jestem po-, przekonany, że gdyby Bill Gates zbankrutował albo Warren Buffett gdyby zbankrutował, to zarobienie pierwszego miliona dla niego to byłaby bułka z masłem, ponieważ z takimi ludźmi pomimo bankructwa wielu ludzi chciałoby pomimo tego współpracować, bo to są ludzie, którzy wiedzą, jak zarabiać pieniądze, a w związku z tym, słuchajcie, to jest marka, która jest tak silna i ją zbudowaliśmy, budowaliśmy często przez wiele, wiele lat. A w związku z tym, na, jeśli ludzie cię nie znają, to po prostu bądź taką osobą jak milion dolarów.